No i bomba wystrzeliła. Orbea nam zakwitła. Tu mamy porównanie 5 złotych. Kwiatki ma ładne, duże. I sporo jeszcze ma ponczusiów. Witam 1 września. Idziemy zobaczyć, co tam w ogrodzie słychać, bo kaktuski tutaj mają się świetnie. Zbliża się jesień, to i zimowity się już pokazują. Tu mamy pierwszą odmianę wczesną. Kwiatki mają drobne, koloru białego. Inne zimowity dopiero nam się wybudzają, a to są jako pierwsze wczesne zimowity. Przepraszam za głosik, jestem przeziębiona. Pomidorki koktajlowe, mniam, przy samym ogrodzie zimowym, prosto z krzaczka podjadane. Truskawki wiszące, pięknie kwitną i pięknie owocują, także podjadamy nie tylko kolorowo, ale i smacznie na ogrodzie. I sporo jeszcze tutaj ma pączków. Tą truskawkę wiszącą mam w doniczce, jej nie chowam, nie dołuję. Duża donica. I co roku podjadam. O, tutaj taka ładna, duża, a pleśnieje. Trzeba pozrywać truskaweczki, bo są ładne. Będziemy podjadać. Tu mamy wczesną odmianę Liriope, która już nam przekwitła, ale w cieniu dopiero nam zaczyna kwitnąć, także w głębokim cieniu również rośnie. Na pełnym słoneczku już nam przekwitła. Liście ścinałam oczywiście, żeby było widać kwiatostany. Jeszcze coś tutaj drobnymi kwitnie, ale kolejne odmiany dopiero Liriope nam się szykują, bo kwitną właśnie we wrześniu. Tu mamy tą drugą odmianę Liriope i tutaj ma przepiękne takie fioletowe kwiaty, ale one dopiero nam wyjdą do góry, one są jeszcze schowane. Taki bardzo ciemny, fioletowy kolor. I zgromadziła ich tu bardzo dużo, czyli Liriope to polecam właśnie końcem lata, pięknie zdobi rabatki i jest odporną bylinką. Lubi słoneczne stanowisko, ale w cieniu tamta odmiana poprzednia, co pokazywałam, też sobie radzi.
Tutaj mamy trawkę baron, która ślicznie się zaczyna prezentować, kolor czerwony liści. Szybko się rozrasta przez rozłogi. Pędy ma swoje takie silne i wypiera mi tutaj dzwoneczki, czyli dzwoneczki muszę zabrać. Trawkę baron z samej wiosny podsypuję wapnem, ponieważ lubię, gdy się jej wapno sypnie pod nogi. Też polecam, ślicznie na rabatce zdobi czerwonym kolorem. Tutaj mamy kannę purpurea. Piękne jak maureli ma liście. Kwiaty delikatne, czerwone. Już spora kępa, rozmnaża mi się bardzo ładnie i tutaj rośnie mi pod węgierką. Ślicznie się komponuje z samych liści, bo ma ciemne listki. A tutaj mamy banana Super Boom z nasionka. Ma największą donicę i najładniej rośnie. Te poprzednie już powychodziły mi z donicy korzenie, ale nie mam większych doniczek, no i nie mam miejsca. Taki ma już pieniek, fajny, gruby. Też na pewno już tam korzenie mi wypuścił przez donicę do gruntu, ale ładnie rośnie. Także bananek z nasionka z tego roku, ma jakieś 6 miesięcy, 7. A tutaj mam powsadzane śmierdziuszki, aksamitki, przenoszone z warzywniaka. Ślicznie sobie radzą. Tutaj kolejny Maureli od Mariusza z kanału Czarny Heniek. Ślicznie też ładnie rośnie. A po węgierce wspina nam się roślinka dzwonkowiec. Jest to roślinka, która odbija nam od zera. Zimuje jedynie jako korzeń. Ładne, duże ma dzwoneczki. Tą roślinę uzyskałam z nasion i bardzo fajnie się wysiewa sama w ogrodzie. Dzwonki, zobaczcie, duże, w takie kropeczki w środku. Zaczął otwierać się ostatni z czosnków w ogrodzie. Jest to czosnek skalny. Z samej wiosny ma poskręcane listki. Później listki prostuje, ma takie delikatne kwiaty.
No, nie ruszaj mi się. Sama go ruszam. Drobniutkie, ale ładne. A za nim postanowił zakwitnąć jeszcze raz goździk. Cała kępa się rozrosła, ale wydała jednego kwiatka. Pięknie kwitnie z samej wiosny. Czosnek cierpiał na suchotę, bo codziennie skalniaka nie podlewałam w te upały, a skalniaczek jest obsadzony rojnikami, które nie lubią dużo wody, ale czosnek sobie z nimi poradził. Również się wysiewa z nasionka. Kwitną i wydają nasiona dziwaczki. Tutaj mamy już nasienniki. Do zbierania można zebrać, przezimować bulwę albo zebrać nasionka i wysiać. Osypują się takie czarne, grube nasionka. Tutaj mamy odmianę o kwiatach takich kolorowych. Bodziszki po przekwitnięciu przecięłam i ponownie nam zakwitły. Również brzoskwinie już dojrzewają. Niczym nie pryskam, wolę mieć brzoskwinki w plamy niż rośliny z chemią. A tutaj kwitnie niezawodnie odętka variegata. Najpóźniejsza właśnie z odętek. Tutaj już niedługo będziemy wykopywać niektóre rośliny, ale to dopiero po przymrozkach. Tutaj żółte, drobne kwiatki. To kolejny aster w ogrodzie, który się rozkwita. Jest to aster orzota, drobne, żółte kwiatuszki. Rośnie na skalniaku, nie ma za mokro i słoneczne stanowisko. Kwitną dzwoneczki, które przycięłam. Nie dały siły w nasiona i zakwitły ponownie. Także warto ścinać, jeżeli nie chcemy nasion. Warto sobie ścinać, żeby ponownie nam roślinka zakwitła. Tutaj mamy judaszowca też z nasionka. Ciekawa jak ten... Zaraz się przejdziemy, zobaczymy jak nasionka w moim drugim judaszowcu, bo ten nasion nam nie zawiązuje.
Tutaj trzmielina zwyczajna. Coraz bardziej czerwienieją jej koraliki. I one się będą otwierały i będą wysypywały się nasionka. Też ładnie się sieje. A tutaj przycięta krzewuszka. W środku miałam gniazdko, ale już nic nie było w środku. Czyli wiosną ptaszki tam urzędowały, a ja nie widziałam. Idziemy zobaczyć do nasion judaszowca. Tutaj jest judaszowiec, ma ciemne fioletowe kwiaty, uzyskany z nasionka i pierwszy rok doczekałam się właśnie z niego z nasion. Będziemy czekać, jeszcze wysieję sobie, ponieważ ma bardzo piękne kwiaty, jest dużo ciemniejszy niż ten poprzedni judaszowiec. Ale jeszcze nasienniki są zielone, ale widać, że w torebce nasiennej tutaj jest jedno nasionko, tutaj również jedno. Tutaj dojrzewa raz, cztery będą. Także czekamy jeszcze na nasionka i będziemy zbierać, jak torebki nasienne wyschną. Dalie. Nie mam dalii wielu, tylko mam taką i drobnokwiatową żółtą, bo nie mam miejsca na zimowanie, ale do tej mam sentyment. A tutaj przed nią rośnie kanna, drobne pomarańczowe kwiaty i już otwiera nasienniki. Nasionka ma czarne, grube i ładnie wykształcone. Nasionka przechowujemy na dnie lodówki w woreczkach papierowych, a wiosną wysiewamy. Można nasionko spiłować, położyć na mokry wacik i ładnie kiełkuje. Zaczynają się pokazywać kolejne astry. Tu jest aster niski, koloru białego. Tutaj mam taki pasek. Tutaj będzie aster koloru ciemniejszy fioletowy. Rozchodniki też już niebawem zaczną nam strzelać. Także jesienne kwiaty przygotowywują się do pokazu. A tutaj na dole mamy aster płożący, który będzie kwitł na biało, ale jego pędy są wiszące, jeżeli mamy takie murki, a jak nie, to będzie się płożył i stworzy nam biały dywan. A tutaj czekamy na aster alpejski. Dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam Was serdecznie. Pa.